Jesteśmy przed głównym wejściem do teatru Syrena. Tędy wchodzi widownia, ale nigdy nie dochodzi tam, gdzie Wy dojdziecie dzisiaj. Zapraszam do środka. Pokażę Wam tajemnicę. Jak zaczynaliśmy pracę nad spektaklem Kapitan żbik i żółty saturator, myślałem, że jest to komedia, ale poszedł w taką stronę, że nie zawsze jest wesoło. Jest to taki słodko gorzki obraz nie tylko PRL-u, w którym to się dzieje, ale taki obraz nas, społeczeństwa. Bardzo fajne, wielowymiarowe, wielowątkowe przedstawienie. A! Nie uwierzycie! Reżyser spektaklu Wojciech Kościelnia. Cześć Wojtku! Albert, cześć! A zapraszam Cię w jakieś fajniejsze miejsce, pogadamy. Idziemy. Go! Go! Czekaj, zarówno. O, dobra. Idziemy. Dlaczego kapitan Zbik? Przecież mogłeś wybrać mnóstwo innych tematów. Myślę, że to, co jest ważne w Kapitanie Żbiku, to to, że tam był powiew tego Bonda, prawda? Że, to, że, to był, że to był taki superbohater trochę, taki ktoś, kto nie przegra. Jest niejednoznaczny, niesie ze sobą dużo dobrej zabawy, mam wrażenie, już w samym skojarzeniu. Można pomyśleć, o, będzie wesoło, to się nadaje na musical. E, jesteś milicjantem? Tak. Czyli jakbym Ci dał lizaka, to wiedziałbyś, co z nim zrobić? E, pewnie, oczywiście, zawsze. Zobaczmy. Masz. No, no. no stać. No, stoję. Ja też ten PRL pamiętam naprawdę bardzo słabo. Natomiast bardzo mi się zgadza to, co zrobiła Ania Hadaj w, w, w kostiumach, w, w, w scenografii. Jest ekstra klimat. No. Gdzieś tam mam wrażenie, że udało się jej fajnie pobalansować pomiędzy takim trochę z jednej strony gdzieś kiczem, a z drugiej strony czymś, co było też kolorowe, fajne w tym, w tym, w tym PRL-u, więc, więc to, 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 to mi się podoba bardzo. Patrz, uwaga. Golisz. <noise> Powiedz mi Basia, gdzie ty jesteś teraz? No w garderobie u chłopaków. To jest Basia Garstka. Kogo grasz? Proszę Państwa, gram Kasiem, która pracuje przy Żółtym Saturatorze i sprzedaje wodę szczęścia, za, co prawda sodowaną za 50 groszy, bądź z sokiem malinowym albo cytrynowym za złotóweczkę. Czy Kapitan Żbik to polski James Bond? Z wyglądu, tak. Obaj? No jeden taki trochę Hrabio Dracula. Śmieje z Maćka. Dlatego pytam, czy to jest polski James Bond, wiesz. No no. tak, polski, polski to tak. Tak, polski James Bond. Nasz jest taki bardziej zabawny, no taki komiksowy. No i taki papierowy. Pusi. Tu się nie wchodzi, tu nie wolno wchodzić innym niż muzycy. Specjalne miejsce. Chodźcie, pokażę Wam kanał, który znajduje się pod sceną, gdzie siedzą chłopaki i dziewczyny, no i robią świetną robotę. Przedstawiam wam człowieka, który jako jedyny w tym teatrze wie, gdzie jest raz i bez niego by się tutaj nic nie udało. Kierownik muzyczny Tomasz Filipczak, poczekaj, bo tu klęknij na chwilę. Cześć Tomku, zostawiam cię z Państwem. No z wieloma kolegami właściwie pracuję od w nastu lat. Gra się to bardzo dobrze, to jest sekcyjnie bardzo fajnie napisane. Mariusz Obijalski e, ma wiedzę, jak to zrobić. Myślę, że panowie autorzy e, spektaklu, czyli Wojciech Kościelniak i Mariusz Obijalski, mocno rozmawiali na temat, co i jak zrobić, żeby to było atrakcyjne. I faktycznie znajdzie się troszeczkę elektroniki, troszeczkę funky, e, troszeczkę klimatu Bonda i piękne ballady, więc myślę, że każdy, który przyjdzie na spektakl, znajdzie coś fajnego dla siebie. Zapraszam do teatru Syrena na spektakl Kapitan Żbik i Żółty Saturator. Wasz kapitan, Jan Żbik.